Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do dwóch i pół tysięcy złotych. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do dwustu złotych. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze czternaście dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. No witam na kanale Ograć Bukmachera, gramy kupon numer trzydzieści sześć. No niestety wczoraj się nie udało, zabrakło bramek we Francji. Lille wygrało skromnie tylko jeden zero, no a Marsylia zaczęła późno strzelać i wygrała dwa zero. No to był trochę ryzykowny kupon, jak to zawsze za pięćdziesiąt złotych. Dzisiaj gramy za sto złotych, wybrałem trzy zdarzenia. I tak, pierwsze zdarzenie jest to mecz w Grecji. No i zauważyłem bardzo wysoki kurs jak na dwie bramki. A co tam się dzieje w pucharach w Grecji, no to nie wiem, bo wpada dużo bramek. Wszyscy tracą, nawet mega faworyci. Wczoraj PAOK wygrał pięć dwa. Normalnie super, no tak defensywna liga grecka, a tyle bramek, no wiadomo, to jest puchar i one się rządzą swoimi prawami. No a Panathinaikos strzela bardzo dużo bramek, ostatnio prawie w każdym meczu dwie. Ganina też potrafi zaskoczyć i strzelać, a że grają u siebie, to jest puchar, jedno spotkanie, myślę, że nie będzie tutaj gry na zero zero, także raczej tu się otworzą szybko, tak jak to widzę ma miejsce w pucharze właśnie w Grecji. Bardzo fajny kurs na dwie bramki, jeden czterdzieści pięć. No i następne spotkanie jest to spotkanie <laughs> polskiej, <laughs> polskiej, no w polskim pucharze, nie jest Polska Liga, Radomiak z Lechem. No i Radomiak raczej tu nie ma szans, Lech musi walczyć o ten puchar, bo chyba już żadnych szans na europejskie puchary nie ma, tylko zwycięstwo w pucharze. Ale myślę, że tu może Radomiak zaskoczyć. Liczę tutaj na remis lub Lecha i dwie bramki. Lech to powinien wygrać wysoko, powinien pokazać, że w końcu ma dobrą ekipę, trochę transferów porobił. Ma wiadomo parę kontuzji, no ale myślę, że tutaj Lech poradzi sobie z Radomiakiem. Nawet remis bramkowy to przejdzie mój typ. Także myślę, że tu jest Lech musi otwarto szybko zacząć, bo puchar to jest jedyna szansa, żeby w ogóle grać w europejskich pucharach, a to zawsze wiadomo kasa. No i następne spotkanie jest to Wolves z Southampton. No i co? No wybrałem to jednorożne. Wczoraj jeszcze tutaj kurs był jeden pięćdziesiąt. Chciałem to nagrać już wczoraj, ale nagrywam dzisiaj. No i co? Spadł już na jeden czterdzieści pięć.
czterdzieści sześć obecnie, ale i tak ten kurs spada. Ogólnie Wolves u siebie strzela, strzela, nabija bardzo dużo rożnych, siedem osiem, sami walą. Southampton też potrafi rożne bić, nawet z Manchester United przy, grając dwóch zawodników mniej potrafili trzy rożne nabić, także myślę, że to jest bardzo ciekawy typ na dziewięć rożnych. Ogólnie między tymi zespołami zawsze jest wyrównany mecz, są, także myślę, że z jednej i z drugiej strony będą rożne i ataki. To jest puchar, wiadomo, a Wolves ma bardzo dobrych skrzydłowych, także do środkowania, wiadomo. No i myślę, że będą te rożne. Fajny kurs na dziewięć rożnych, także polecam. No i jak zwykle konkurs na kanale do wygrania pięćdziesiąt złotych, co trzeba zrobić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wypisać dokładną minutę pierwszej bramki i wynik meczu pomiędzy Wolves a Southampton. Także kto trafi, ten wygrywa pięćdziesiąt złotych. Elo, zieloności.